To najbardziej geekowska ładowarka, jaką kiedykolwiek widziałem. A mowa tutaj o Ugreen Nexode R G, czyli ładowarce, która wygląda jak robocik. Jest to ładowarka gan o maksymalnej mocy sześćdziesięciu pięciu watów, czyli naładujecie bez problemu tym laptopa, konsolę przenośną do gier czy waszego smartfona. Natomiast cała magia zaczyna się w momencie, kiedy zdejmujecie robocikowi buty, wtedy okazuje się wtyczka, no i kiedy podłączycie ją do kontaktu, to na tym ekraniku wyświetli wam się minka robota, która coś oznacza. W momencie, kiedy są zamknięte oczy, oznacza to, że ładowarka jest w trybie standby i nie jest nic podłączone do gniazda ładowania. W momencie, kiedy zaczynacie ładować, wtedy oczy się otwierają, a wasze urządzenie jest ładowane. Natomiast kiedy ładowanie się skończy, no to znika dzióbek robota i wtedy wiecie, że wasze urządzenie jest w stu procentach naładowane. Jeśli chodzi o porty, mamy tutaj dwa U S B C, jeden dedykowany laptopom i smartfonom, a drugi po prostu zwykły, no i klasyczne U S B A. Możecie tą ładowarką ładować trzy urządzenia naraz, jest to idealny prezent dla geeka, no i dodatkowo jeszcze te buciki mają magnes, więc w momencie, kiedy ładujecie na przykład swojego laptopa, to możecie buciki przyczepić do obudowy, żeby ich nie zgubić. A cena takiego cudeńka to niecałe dwie stówki. Nie jest tanio, natomiast jak na ładowarkę gan całkiem akceptowalnie, no i muszę przyznać, że ja absolutnie zakochałem się w tym kształcie.